C R A J D A D M A J S R A F O N K C I D S A Z T I S R U A D Honem dawaj R A J D A D M A J S A P R O S Z J
Dawaj. A co ty robisz? A co wy robicie?
Tańce!
Jakie tańce? Jak ja se siedzę?
Dawaj. Jak my normalnie wywijamy.
Żartuję, jak ja to dołączam.
Na imprezce.
Jak to chujowa muza.
Jak to tańce? Chcecie live'a z tańcami?
Zadi, zadyma! Patrz. Zajebał mi ufo.
Kinga, dawaj z nami, a nie!
Ja tam walę chłopa na sukę.
Kokos, łap kokosa!
Jak żonglerkę robię, dawaj drugiego, dawaj drugiego.
Łap normalnie drugi kokos. Dawaj, ja zrobię, pa.
Jak ja tu biorę go od tyłu.
Nie!
Taniec.
Łap kokosa!
Jak muzyka.
Żartuję, mordo.
Dobra, siadaj, stary.
Kokosek. Jak tam mleczko.
Normalnie.
Ale dzicz, co? Jak my normalnie bez drunk streamów potrafimy się dobrze bawić?
Kokosowa nuta. A jak?
No, bez alkoholu, grzecznie, kropla bez kitu.
Dobra. E.
O! Ale nie! Ej! Ej, ściana!
Starczy.
Wszystkich pooblewałem za to. Wszystkich. Ej, ale pana ścianę! Jak tu jest ten? Dym. Patrzcie na ścianie. Dymy. Ale pa, bo wczoraj nie było ściany, tak to wyschnie.
Aronia siema, jak coś to jeden troll z leci broń i pozdro
Ale dym, dziękuję za donate.
Ale zrobił psikadło mi na pysk.
zaprosisz mnie na S D Malinka. H T T P S n kropka facebook kropka com aron kropka
Normalnie z jaja. Jak to woda z jaja poleciała. Ale dymy. Ej, ale ja Kingę też oblałem.
Tak.
Ej, dobra, on z jaja, to ja z butli.
Nie. <laughs> Ja będę pił to jeszcze.
Żartuję. Ja też, pa, gżdy.
<laughs> Nie czaj się, stary. Chciałeś oblać. Dobra.
<laughs> Teraz chciałem, masz farta, no. Ale dzicz.
Sztos. Pokaż ściany lepiej.
Ściany już pokazywałem. Ale trudno, no wyschnie, no co. To jest studio do streamowania, tu będą dymy, nie?
Tak?
To jest pokój tylko do streamów.